Polska scena big beatowa to prawdziwa skarbnica niezwykłych dźwięków i emocji. W latach 60. i 70. XX wieku na krajowym podwórku pojawiły się zespoły, które zdobyły międzynarodowe uznanie dzięki swojej oryginalności i kreatywności. Jednym z ważniejszych momentów w tej historii był rok 1970, kiedy to Andrzej Kuryło napisał tekst utworu, który miał stać się antyhymnem, w pewnym sensie gorzkim i prowokacyjnym wyzwaniem, a także zaproszeniem do rozważań nad kondycją polskiej muzyki. W tym czasie, podczas festiwalu w Opolu, pojawiła się poważna dyskusja na temat końca ery Big Beatu w Polsce. Na scenie występowały znane zespoły, takie jak Niebiesko-Czarni oraz Czerwone Gitary, a koncert zatytułowany Przeboje Sezonu nie przyniósł zapowiadanych sukcesów, ale, mimo wszystko, dał początek nowej piosence Krzysztofa Klenczona. Muzyk ten inspirował się wydarzeniami festiwalowymi, przykuwając uwagę do kryzysowych postaw polskiej muzyki młodzieżowej. Marek Gaszyński szczegółowo opisał te zawirowania w swojej książce Czerwone Gitary, nie spoczniemy. Krzysztof Klenczon, który wówczas nie był jeszcze członkiem Czerwonych Gitar, działał w nowym zespole o nazwie Trzy Korony. Jego celem było ukazanie, na co stać polskich muzyków. To właśnie w tym czasie powstała piosenka Nie przejdziemy do historii, za którą po raz kolejny stał Andrzej Kuryło. Klenczon czerpał inspiracje z takich zespołów jak The Beatles czy The Rolling Stones, a jego utwór miał zaskarbić przychylność radia. Początkowe reakcje redaktorów były dość negatywne, co tylko podsycało atmosferę niepokoju. Kilka chwil później do Kuryło odezwał się Janusz Kandratowicz, który, dostrzegając talent Klenczona, zapytał go o możliwość przekazania tekstu w formie wolnego utworu. Spotkanie odbyło się w Warszawie, gdzie Andrzej wręczył Krzysztofowi swoje zapiski. Było ono krótkie, lecz owocne. Kuryło miał okazję usłyszeć piosenkę w radiu. Mimo krytyki, utwór przetrwał próbę czasu i znalazł swoje miejsce w historii. Nie możemy również zapomnieć, że z biegiem lat piosenka Nie przejdziemy do historii była wykonywana przez zespół Republika, co tylko dowodzi, że polski Big Beat chciał odejść w cień, jednak Krzysztof Klenczon i jego twórczość powróciły z impetem, inspirując nowe pokolenia artystów. Utwór ten można posłuchać poniżej, a cała historia pokazuje, jak ważne jest docenienie polskiej muzyki oraz jej dziedzictwa. Oglądaj źródło, Radio Z, Biblioteka Piosenki. PL. Czy byłeś świadkiem czegoś niespodziewanego? Może masz temat, którym powinniśmy się zająć? Zgłoś sprawę przez czerwony telefon Radia Z.